Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z P U B G na moim kanale. Jeżeli wam się materiał spodoba, no to oczywiście dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień, żeby być na bieżąco. No i wracamy na Erangel. Graliśmy ostatnio na Verdańsku w Call of Duty. Dzisiaj czas powrotu do Erangela PUBGowego, więc tutaj mam nadzieję, że będzie lepiej troszkę niż było wczoraj w tym kodzie, bo w kodzie było ciężko. Jak widzieliście te mecze E, były takie, że wchodziło, to nie wchodziło, no trochę było lipa, nie? Dzisiaj, dzisiaj powracamy do naszego e, słonecznego Erangela i zobaczymy, jak tutaj nam e, pójdzie. Mam nadzieję, że jak najlepiej, że e, trochę sobie pofragujemy. Może być tutaj też parę Freudasów, może być tutaj przeciwników dookoła bardzo dużo, e, więc czas się tutaj porozglądać lewo, prawo, jakiś tam dwóch leci spadochroniarzy, ale bunkry mogą być całkiem puste, e, co mi się podoba w miarę. Eee, więc z tej miejscówy będziemy zawijać się na bunkierki i później po kolei będziemy sobie te miejscówy e, podbijać i mam nadzieję, że fragować. Jeden gość leci tu, gdzie my. Ale my na razie mamy lipę. Taką lipę, że nie ma broni żadnej. Dobra, drugi domek. Oby tutaj jak najszybciej coś namierzyć. Dajcie jakiegoś kałaszka. E, jest plecak, jest kolimator, no ale nie ma, moi mili, na razie e, tego, co nam trzeba, czyli giwery. Jest M K. Okej, na M C już mogę grać. E, to mi się podoba, bierzemy to, bierzemy to. Dobra, więc coś już mamy. Coś nie coś mamy. Mamy kask, mamy na razie to załadowane w siebie. E, dobra, jeszcze kamizelka jakaś i będzie w ogóle cały zestaw już e, porządny do e, strzelania. I znajdziemy na tych domkach to zaraz. Kamizelka wydaje mi się, że tutaj powinna zaraz być na przykład w kiblu. O, są bandaże tylko. Kamizelki nie było, ale czasami też się respi. Dobra, przez to okienko nie wyskoczymy, bo jesteśmy za grubi, e, więc to nie jest okienko dla nas. Okej, coś mnie oko swędzi, e, dlatego się tak troszkę poddrapuję tutaj, nie wiem dlaczego. Soczewa mi się chyba przesunęła. E, no i dobra, lecimy dalej. Tutaj coś mamy? Tutaj mamy coś takiego jak granacik, tutaj mamy amunicję kolejną, e, jakiś umpik tam jest, tutaj jest pyk, plecaczek. Dwójka plecaczek to bierzemy, oczywiście trojka, scope nam nie jest potrzebny na ten moment. No i co, idziemy dalej, może czwórkę znajdziemy tutaj zaraz jakąś. Leciał koło nas koleś. Okej, Mosin. No to na tego Mosina ta trójka może i by się nadawała. Eee, ale dobra, już nevermind, już możemy zagrać bez tego na razie. Wydaje mi się, że tutaj coś namierzymy jeszcze. No wierzę w to. Wierzę to, że znajdziemy tutaj jakąś snajperkę, znaczy jakiś snajperski normalny celownik, chyba że po tę trójkę trzeba będzie się wrócić zaraz. No też jest taka szansa. Wracamy, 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 bo to nam się może przydać. Tak, wyrzuciłem ją bez sensu całkowicie, e, a ona byłaby tutaj teraz kluczowa. Dobra, jest trójeczka. Ta trójeczka wydaje mi się, że może zmienić jeszcze oblicze tej gierki.
Więc na to trzeba będzie uważać. Mamy bunkry! Kolejna miejscowa, którą chcielibyśmy przejąć. Strefa jest do lewo od nas, więc to nie jest zła strefa. Eee, na tej strefie już coś nie coś możemy sobie pograć. Godzina jest taka, że nie powinno być też aktorów, eee, tylko tutaj stawiamy na samych prawdziwych graczy. Mimo tego, że to nie jest ranked, e, to jest dwudziesta godzina, więc o dwudziestej wydaje mi się, że e, botów nie powinno być. Tutaj zawsze grają pro gracze o tej porze i można trafić te naprawdę solidnych przeciwników. Więc tutaj no placement będzie już dobrą rzeczą, jeżeli zrobimy jakiś fajny, a jeżeli tutaj pofragujemy i wygramy gierkę, to będzie bardzo dobry wynik. Więc próbujemy, próbujemy e, taki wynik ogarnąć. Tu jest wejście do bunkru. W bunkrze ktoś może być. Więc teraz pełne skupienie, idziemy powoli tutaj. I próbujemy grać pod to, nie? Tu chyba nikogo nie było. Bo tak trochę dużo tego lutu leży. Są energolki. Jest jeden, jest drugi. Teraz ciszej trochę tutaj chodzę, bo e, jak mówię, no to, no to jak wiecie, no też słyszę to. Nie chcę sobie zagłuszać e, dźwięków różnych, które są w tej gierce, bo, bo, bo się można na tym wyłożyć. Dragunow. Mosin czy Dragunow? A wezmę tego Dragunowa. Ja Dragunowa lubię bardziej tutaj. Bo nim to zawsze, jak mówię, no można poprawić, nie? Mosinem już nie poprawicie. Jak nie traficie, to jest lipa. Od Dragunowa jeszcze jest seria do przeciągnięcia. Dobra, tutaj pyk. Nie ma nikogo. Amunicji to ja nie potrzebuję. Energolek. Wezmę sobie środeczek. Energolka w sumie. Środki mam tylko jeden, więc trzeba będzie więcej się dobustować, to, ee, to lepiej zostawić. U M P K. Powiem wam, że na przykład tutaj o, scope sześć, no i git. W takim bunkrze U M P K mógłby lepiej zadziałać niż na przykład ee, M K taka. Szybko strzela, małe odległości. To jest bardzo mocne. Niebieska strefa wezmę sobie, to jest całkiem fajny granat. W ogóle tymi granatami muszę tą gierkę bardziej ogrywać. Tu granatów mało używam, ale tymi granatami można sobie gierkę zrobić. Dobra, e, trzeba się udać do Prisona może jeszcze troszkę. Tego Prisona bym pomierzył, bo tam jest opcja wyciągnięcia fraga. Mamy tego Dragunowa, więc, więc jak głowę jakoś przymierzymy, e, to z trampków możemy niejednego zawodnika wywiać stamtąd, nie? Strefa nie jest na tyle mocna, żeby nas miała zabijać e, tutaj. A też jest duża szansa na znalezienie jakiegoś samochodu, żeby sobie później podjechać. Więc to jest spoko. Spadochrony jakieś tam leciały, więc wydaje mi się, że ktoś powinien tam być. Jeżeli nikogo nie będzie, to się mocno zdziwię, ale to jest jeszcze miejsce i czas, w którym przeciwnicy powinni Powinni tego prisona oblegiwać, czy oblegać? Nie wiem, jak to się e, odmienia, więc sobie tam podjeżdżam. Podjeżdżam delikatnie, jak gangus największy i fragujemy tych rzezimieszków tutaj. Tam Harry Potter. Oczywiście w Harry Potter możemy często spotkać, wiecie, jakiś lód ciekawy, czy tutaj energetyków teraz jest bardzo dużo, nie? Więc jeżeli nie macie energoli w tej gierce, to idziecie do Harry Potter i tam co najmniej cztery można znaleźć. Przy każdym stole leżą. Taka jest meta aktualnie tutaj. No i dobra, wchodzimy tutaj na strefę, tak powiem, zrzutu. Okna pootwierane. Jest gość, wiedziałem, że ktoś tam się namierzy. No wystaw ten łeb durny! Ale ładnie tam jest zostawiony. Wyskoczył. Jest kask trójka chyba? Nie, dwójka. Dobra, pyk, pyk. Jak on nie padł? Dostał dwa strzały przecież. Dwa strzały, z czego jeden w głowę chyba. No wydawało mi się, że tu już mamy pewniak fraga i to jest najgorsze. Bo klepiecie do gościa, wydaje wam się, że jest pewny frag. Dostał dosyć ładnie, solidnie tutaj na łeb. No i niestety, on nie pada. I teraz się troszkę spaliłem z miejscową już swoją. On się może spodziewać, gdzie ja jestem. Uciekł mi do tego domku. Ja go będę miał na celowniku cały czas, ja go nie odpuszczę. On wie, że tu się strefa pojawi i będzie myślał, a uciekł już, strefa jest, to se prysnął. No nie ma takiej opcji. Tu cię mam, gnojku. Teraz pytanie, z którego okna on wychyli? Prawa, lewa? Trzeba to mierzyć. Gorzej wyciągnie jakiegoś kara i zapakuje mi w łeb, ludzie, to... No nie wytrzymam tego dzisiaj. Dzisiaj tego nie zniosę. Dawaj, gościu, no chodź tu, no. Gdzie ty jesteś, no? Gdzie ty na tym domku jesteś? Pokaż się, pokaż się, niebieska strefa już idzie. Więc żeby... O, tam jest na górze. Pyk. Dobra, siadło. Nie mogłem tego odpuścić. To, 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 to było nie do odpuszczenia. To musiało wejść. To była, wiecie, sprawa honorowa już bardziej, nie? Idę tam na dół jeszcze, bo tam mogą być samochody jakieś. Tutaj ta strefa nas nie zabije, jeszcze mamy ten strefowy plecak. E, to spoko opcja, dlatego schodzę sobie tam na dół, może tam jakąś furę znajdziemy e, i, i, i sobie odjedziemy stąd spokojnie, bo no walczyliśmy o fraga teraz. To już nie była, wiecie, walka e, o to, czy, czy sobie coś tutaj zrobimy, czy przeżyjemy w tej strefie, czy nie, tylko walczyliśmy o fraga, bo e, no fragi, fragi, fragi trzeba zdobywać. Na turnieju taki frag to jest dwa punkty dla was. Więc, więc, więc bardzo się zawsze to e, opłacało. Pojazdów nie ma żadnych. I tu zaczyna się mały problem.
Bo jesteśmy w miejscu, gdzie samochody się zawsze respiły. Czy to jakiś motorek, czy jakiś łazik, czy jakiś buggy, a tutaj patrzcie. Totalna cisza. Totalna cisza i nie ma niczego do jeżdżenia. Ale jeszcze sobie podejdziemy tam troszkę tą drogą, bo może coś przy drodze spotkamy, e, bo nie wierzę w to, że nie będzie żadnego samochodu rotacyjnego, nie? No, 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 no to będą jakieś jaja ogólnie, e, jeżeli czegoś takiego nie spotkamy, no ale taką drogę sobie wybieramy. Tej gierki, no spuszowałem strefę, żeby gościa zdjąć. Gość zdjęty, no i teraz trzeba samochód namierzyć i, i tą gierkę ugrać, nie? Żeby tam uciec z tej strefy. No ale jak widzicie, no niczego do jazdy nie ma. I tego się obawiałem trochę. To jest coś, czego się troszkę obawiałem, no ale dziwne będzie, jeżeli niczego tutaj nie trafimy. Jeżeli nie trafimy tutaj żadnego pojazdu, to będzie jedno z najbardziej pechowych gierek, bo jak nie trzeba samochodu, to tego jest bardzo dużo, nie? A jak trzeba, to się nie pojawia żaden w okolicy. No i plecak nam się strefowy za niedługo kończy, więc zapakujemy sobie energola. Zamiast biec do strefy, ja biegnę w drugim kierunku, <clears throat> no bo tutaj znajdę ten pojazd. No to dobra, piszczy, piszczy, wiem o tym. Bo tutaj ten pojazd znajdę na pewno gdzieś, no ale jak widzicie, no już mamy mało lipę, no bo cała ta strona lewa jest bez samochodów. Tutaj co najmniej minęliśmy cztery respy, e, w których się te samochody pojawiają. No i jak widzicie, ten gość też tam nie miał żadnego e, przy tym swoim spocie. Tu już nie powinno być ludzi też, nie? Tu już też nie powinno być ludzi, e, więc tutaj sobie na luzie coś znajdziemy. Jest daczka. No trochę czasu poświęciliśmy, żeby ten samochód znaleźć. Eee, co jak co, ale udało nam się, udało nam się, bierzemy sobie środek, bierzemy sobie środek od razu w siebie. Nie energola, bo środek daje nam więcej tego boosta e, i lecimy w kolejne domki. No trochę czasu nam to zajęło, ale nic nie zrobimy. E, takie są ludzie czasami tej gry, e, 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 coś tam, nie? E, wyroki czy, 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 czy coś. Dobra, lecimy, lecimy teraz tutaj, lecimy też tutaj teraz, żeby E, e, przejąć tą strefę. Oby się tym samochodem nie rozbić, bo też jest taka szansa, że się możemy rozbić tutaj, e, co za fajne nie będzie. Im dłużej jesteście w strefie, czy im dalej jesteście od tej strefy docelowej, to ta strefa coraz mocniej bije. I zaraz tutaj będzie szła kolejna strefa, więc e, tu już damage będziemy dostawać całkiem niezły, dlatego ja muszę tą strefkę jak najszybciej tutaj złapać, bo tutaj przy tej kolejnej strefie za pięć sekund, jeżeli jej nie złapiemy, zacznie się kłopot. Zaczną się problemy co najmniej. E, dlatego przejeżdżamy już tutaj takim skrócioszkiem trochę, e, żeby jak najkrócej być w tej strefie niebieskiej, bo jak widzicie H P nam spada coraz szybciej, e, co już nie jest dla nas za fajne. O kurczę, dobra. Ta podbitka nie była też git, e, ale lecimy, lecimy, lecimy tutaj, nie śpimy. Dzisiaj odcinek będzie też później, dlatego że e, musiałem ogarnąć parę rzeczy, bo jak wiecie, no jutro urodziny, jutro urodziny, trzy dychy na karku, e, więc, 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 więc dzisiaj ten odcinek jest troszkę e, późniejszy, jeszcze muszę nagrać odcinek urodzinowy, e, bo jak wiecie, no szykuje się, szykuje się trzy dychy na karku, to trzeba trochę spoważnieć. E, no i dobra, lecimy teraz tutaj.
Zobaczymy, czy to się tak zmieni, nie? Ogólnie. Jeden frag na razie, dwadzieścia siedem osób w grze, widzieliście, gdybyśmy nie upolowali tego ziomeczka, co tam na tym e, prisonie się kręcił, to byśmy byli na razie bez fraga, a co by nie było fajne. A tak sobie jednego gościa upolowaliśmy i nasza gierka zabiera tutaj nowego koloru, nie? No i dobra, są kolejne domki. Są kolejne domki, ale te domki, one nie są na pewno bezpieczne, więc tutaj sobie podjadę. Popatrzymy. Tutaj jedzie też chłop jakiś. Niby pozamykane. Niby coś, ale... Ale mam dziwne wrażenie, że tam ktoś jest. Bo to nie jest taka safe miejscowa. No te domki fajnie by było sobie przejąć, ale też tutaj mam dosyć dobrego spota. Jeżeli bym go utrzymał, nie? Bo w teorii jest gdzie się schować, bo można się schować za ten bunkierek. Eee, więc jest całkiem, całkiem spoko. Tylko, tylko, tylko... Ee... Czekajcie, tu jest clear. O, tam poleciała jakaś seria. Tutaj czysto. Czysto. O, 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 o. Dobra, już są strzały. Jest tam gość. Strzały poleciały z tego domku, ewidentnie. Patrzcie, jaka seria leci. Chłop tu pakuje dosyć solidnie. Ale dobra, te domki się skończą. Te domki się skończą, a... A zrotować gość będzie musiał. O, ktoś tam też na łące strzela. O kurczę, czerwona strefa, serio? Akurat na mnie. No nic, ja tutaj mam ucieczkę delikatną od niej jeszcze, więc sobie mogę tutaj na tą strefę podejść. Także mnie to nie sprzątnęło. Ale no nie jest fajne to na razie. Bo tak przeciwko nam troszkę ta strefka. Tam nie widzę nikogo. Czerwona strefa ogólnie powinna się respić tak jak to kiedyś było. Miejsca, gdzie jest dużo graczy, którzy nie zmieniają swojej pozycji. A wydaje mi się, że to jest bardziej random teraz. Czy tutaj w te pochinki jakbym się udało, to by nie była zła opcja. No nie byłaby zła opcja. No ta lotnia strzela cały czas. Sadzi goś ile się da. I on na niej wylądował. On tą lotnią wylądował sobie tutaj. Podejdźmy. Bądźmy lepszym graczem.
Ty, no nie widzę go tutaj nigdzie. Mgła się pojawia, nie? I ona trochę zasłania. Ale pod tą lotnię można by było zagrać. Tylko gdzie ten koleś się mógł schować teraz? Podejdźmy na górę. Bo wybuch jeszcze poleciał. Ktoś tu po zrzut celuje. Samochód odpalił. Tutaj nikogo na tych schodach, domkach nie widzę. Jest strefa. To jest dobra miejscowa, gdzie jesteśmy. Jest całkiem zacna miejscowa, moi drodzy. Jest gość. Dobra, mamy położonego. Chyba ten lotniarz nawet spadł. W tym momencie. Co z niego rzeczy wziął? Ósemka, kompensator, nie, zostawiam to, co mam. Trójka, ammo trochę. I te granaty. To mogę wyrzucić. Strzela się dobrze aktualnie. Ktoś dostał taką serię, spadł bardzo szybko. Mało energetyków. A o tym mówiłem, że tego można nielimitowane rzeczy podnosić. Ilości raczej. Eee, no tych Harry Potter, nie? Ale tutaj, no, jak widzicie, jest gość na dachu, kolejny. Jest ziomal w tym budynku. Wiedziałem, że... O, ty gnojku. On mnie też widział. Tu jest. Co jest grane, ty? Granat mu tutaj doleciał. Co jest grane? Co, i granaty takie dochodzą stąd? No nie jest piętnaste miejsce. Niech dłużej siedzi gość w tym domku. A my tym niemiłym akcentem będziemy się pewnie żegnać. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek, powiadomień, dwa fragi tylko. Tak to bywa czasami. Dzięki za oglądanie, no i trzymajcie się do następnego. Cześć wam.